Gdy odśpiewali hymn, wyszli na Górę Oliwną. Witajcie. Dziś mamy czwartek, 9 kwietnia. To już przedostatni dzień naszych rekolekcji. W ciągu tych kilku dni przypomnieliśmy sobie kilka historii. Wjazd Jezusa do Jerozolimy, wygnanie przekup ze świątyni, wdowi grosz, namaszczenie Jezusa w Betanii. Dziś, w Wielki Czwartek, mamy dzień ustanowienia Wieczerzy Pańskiej. Dzisiejsza historia jednak będzie się troszkę różniła od tych wcześniejszych. Będzie ona podzielona na trzy części. Nim jednak do nich przejdziemy, chcielibyśmy z wami zaśpiewać.
Głowa, ramiona, nogi, stopy, głowa, ramiona, nogi, stopy, głowa, ramiona, nogi, stopy należą do Jezusa. Głowa, ramiona, nogi, stopy, głowa, ramiona, nogi, stopy, głowa, ramiona, nogi, stopy należą do Jezusa. Oczy, uszy, usta, nos, oczy, uszy, usta, nos, oczy, uszy, usta, nos należą do Jezusa. Oczy, uszy, usta, nos, oczy, uszy, usta, nos, oczy, uszy, usta, nos należą do Jezusa.
2 dni przed świętem Paschy Judasz Iskariot, jeden z 12 uczniów Jezusa, poszedł zobaczyć się z arcykapłanami. Był zły i rozczarowany. Spodziewał się, że Jezus stanie na czele rewolucji przeciwko Rzymianom. Teraz gotowy był go zdradzić. Zaprowadzę was do niego, kiedy już nie będzie tłumów, powiedział do kapłanów, a oni wypłacili mu 30 srebrników. Judasz oczekiwał od Jezusa zupełnie czegoś innego. Rozczarował się, co sprawiło, że go zdradził. Gdzie się spotkamy, aby spożyć wieczerzę paschalną? Zapytali uczniowie Jezusa rano, w dniu święta. Trzeba było wszystko przygotować. Idźcie do miasta, powiedział Jezus. Zobaczycie człowieka, który niesie dzban wody. Pójdziecie za nim do jego domu. Tam na górze jest pokój, gdzie możemy spożyć wspólną wieczerzę.
Tego wieczoru, nim usiedli do stołu, Jezus wziął ręcznik, nalał do miski trochę wody i umył nogi uczniom. Piotr był zaskoczony, gdyż zwykle robiła to służba. Jezus wyjaśnił: musicie z miłością służyć sobie wzajemnie, tak jak ja wam służę. Jezus wiedział, że już niedługo opuści swoich uczniów. Wiedział, że musi umrzeć, a uczniowie przeczuwali, że dzieje się coś złego, bo Jezus był bardzo smutny. Jeden z was mnie zdradzi, powiedział wreszcie. Byli oszołomieni. Przez długą chwilę nikt nic nie mówił. Potem Jan, który siedział blisko Jezusa, szepnął: Kto to jest? Ten, któremu podam umoczony kawałek chleba, odpowiedział Jezus. I dał ten kawałek chleba Judaszowi. Idź i rób, co do ciebie należy, powiedział Jezus do Judasza, który podniósł się i wyszedł w ciemną noc. Tego wieczoru Jezus mówił bardzo wiele, a jego uczniowie nigdy nie zapomnieli tych słów. Mówił im o tym, jak bardzo ich kocha, tak bardzo, że odda za nich swoje życie. Nie zostawię was samych, powiedział. Bóg ześle swojego ducha, który zawsze będzie z wami i będzie wam pomagał. Ja wracam do Boga, aby przygotować dla was miejsce. Później przyjdę i zabiorę was do siebie. Nie martwcie się i nie trwóżcie. Jezus wziął chleb, podziękował Bogu za ten dar i podzielił go między uczniów. To jest ciało moje, które się za was daje. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie, gdy było po wieczerzy, wziął kielich z winem, podziękował Bogu i dał im, mówiąc: Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, które się za was wylewa na odpuszczenie grzechów. Kiedy skończyli wieczerzę, poszli do ogrodu oliwnego, zwanego Getsemane. Wielki Czwartek jest w Kościele pamiątką ustanowienia przez Chrystusa sakramentu ołtarza, nazywanego także Komunią Świętą lub Wieczerzą Pańską. Z pewnością znacie ten widok z naszego kościoła, gdy parafianie wspólnie idą do ołtarza, żeby spotkać się z Jezusem Chrystusem.
Gdy tam szli, Jezus chciał ostrzec swoich uczniów przed tym, co miało się stać. Przed upływem kilku godzin odejdziecie i zostawicie mnie samego. Nigdy tego nie zrobię, powiedział Piotr. Ale Jezus rzekł do niego: nim kur zapieje, 3 razy się mnie zaprzesz. Prędzej umrę, niż to uczynię, powiedział Piotr i wszyscy się z nim zgodzili. Kiedy doszli do Getsemane, Jezus, Piotr, Jakub i Jan weszli do ogrodu, a pozostali usiedli i czekali. Chodźcie ze mną i czuwajcie, powiedział Jezus do tych trzech. Był bardzo smutny. Uczniowie usiedli wśród drzew, a Jezus ukląkł i modlił się. Ojcze, jeśli to możliwe, ocal mnie od śmierci, ale jeżeli trzeba, chcę wypełnić Twoją wolę. 3 razy się modlił, a kiedy po każdej modlitwie wracał do Piotra, Jakuba i Jana, za każdym razem zastawał ich śpiących. Kiedy przyszedł po raz trzeci i obudził ich, usłyszeli głosy nadchodzącego ludu. Migotały pochodnie. Nadchodzili strażnicy świątyni i arcykapłani z Judaszem na czele, aby aresztować Jezusa. Ten, którego pocałuję, to człowiek, którego szukacie, powiedział Judasz do żołnierzy. Potem podszedł do Jezusa i pocałował go. Otoczyli ich żołnierze. Jezus nie próbował uciekać ani się bronić, ale Piotr wyciągnął miecz i odciął prawe ucho Malchusowi, słudze arcykapłana. Schowaj miecz, powiedział Jezus do Piotra. Dotknął człowieka z obciętym uchem i uzdrowił go. Wtedy zwrócił się do arcykapłanów. Dlaczego przychodzicie do mnie z mieczami i pałkami, jakbym był zbrodniarzem? Nie usłyszał żadnej odpowiedzi. Żołnierze brutalnie chwycili Jezusa za ramiona i zmusili do pójścia za nim. Wszyscy jego uczniowie uciekli i zostawili go samego. Odczuwacie strach? Jezus też się bał, ale wiedział, że jego ofiara to jedyny ratunek dla człowieka, aby mógł być zbawiony. Jego miłość do nas była dużo silniejsza niż strach przed śmiercią.
Jutro spotkamy się już pod krzyżem Golgoty. A teraz chcemy zaprosić Was na kreatywne zajęcia. Dziękujemy, że byliście z nami. Życzymy Wam dobrego wieczoru. Do zobaczenia jutro.